No, gołębie już tutaj kołują. Także zaraz sobie usiądą. Widziałem tego Budapeszta, że on się tutaj kręcił, jednak wrócił. <clears throat> Więc o, jest Budapeszt. Niestety nie odszedł, jest bardzo kiepska pogoda. Mglisto, tak troszeczkę dżdży. Więc no ciężko ma odejść, tak? Tym bardziej, że tutaj siedział wczoraj <clears throat> i dzisiaj też już kilka godzin, bo jest po 13. Ja dopiero wstałem po nocce. No ale dobra, no skończę wywód o tych obrączkach. No, właściciel, jak do niego gołąb wróci, to się bardzo cieszy. Poza tym ma tą informację, jak do kogoś normalnego zadzwoni, ktoś normalny odbierze, to powie mu, co się z tym gołębiem działo, jak to wyglądało, także tudzież ci hodowcy gołębi pocztowych to też <clears throat> oni wielokrotnie, znaczy ja też mam gołębie pocztowe, tylko tam ja się nie mogę nazwać hodowcą gołębi pocztowych, <laughs> ale też tak trochę sobie lotuję amatorsko, czuję ten klimat <clears throat> i wiem, że to fajne jest, jak wiemy, gdzie gołąb. O, ciemny też odcinał, widzę, że wrócił. Także dzisiaj nie jest, jak to się mówi, pora na loty. Nie wiem, czy one usiądą, czy pójdą. To nieważne. <clears throat> Chodzi o to, żeby ten temat z obrączkami pociągnąć. No, że człowiek ma informację, co z tym gołębiem się działo i tak dalej, gdzie był. W większości przypadków to tych gołębi teoretycznie nikt nie odbiera, także jak kiedyś złapiecie gołębia, jest obrączka, to nie mówcie, że go chcecie sprzedać, bo takie miałem propozycje. Czasami te gołębie ktoś chciał więcej niż ja za nie dałem. A tutaj jeszcze nie chodzi o pieniądze, tylko jak gołąb odchodzi od gołębnika w ładną pogodę, na niedużą odległość i się gubi, nie potrafi wrócić, to ten gołąb, ile by nie był wart, <clears throat> to dla mnie nie jest wart nic, ponieważ on się powinien gołębnika pilnować i gdy on sam odlatuje z gołębiami, sam wrócić, to wtedy jakąś tam wartość minimalną ma. <clears throat> Jak nie potrafi, to trudno to powiedzieć, tylko że gołąb zdrowy, że szczepiony i niech ktoś tam inny próbuje tego gołębia no, nauczyć prawidłowego latania, powracania z jakichś lotów, odejść. To tyle. <clears throat> No nic, gołębie kołują, te gołębie latają. O, latają koło moich gołębi i ciemny, który jest poznaczony, którego liczyłem, że odejdzie. No i Budapeszt, który nie jest zaznaczony. Nie wiem, co z tym Budapesztem żółtym, który znaczyłem. Czy on z gołębiami lata, czy już w domu.
Powiem tak, no w komentarzu to może kiedyś napiszę. Jak może gołąb podejdzie i wróci, właściciel zadzwoni, to wam tą historię dokończę. Ale uważam, że znaczenie gołębi ma sens, a nie, że jest bez sensu, chociaż to jest takie troszeczkę, no kosztuje ta obrączka, trzeba ją założyć. Na 100 gołębi zadzwonią ze 3-4 osoby, no pewnie tak. Ale kultura nasza gołębiarska jest taka, no Budapeszt wylądował i ciemny pewnie też wylądował na domu. <clears throat> Nie ma warunków sprzyjających na powroty. O, Budapeszt jest pod zaciągiem od razu, zobaczcie. <clears throat> No także będę miał go okazję jeszcze zaznaczyć i założyć mu obrączkę. Może jutro bądź pojutrze ma być ładne słońce. Te gołębie pójdą trochę wyżej i one odnajdą drogę do domu. Jak nie, no to cóż, no nie wiem, kto jest właścicielem tych gołębi. Może ktoś, kto jest z Legionowa bądź okolic ogląda, obejrzy ten film, no właśnie. To takie gołębie były bez obrączek, ale miały znaczniki. Zobaczcie tego Budapeszta, ja wam go sfilmuję. O, on ma takie dwie skówki pomarańczowe i większość gołębi właśnie było tak oznaczonych i nie miały telefonu. To co, to chyba tyle, no, można by gadać i gadać o tym. Ja mam takie przemyślenia, że warto gołębia zaznaczyć swoją obrączką, wypuścić, żeby wrócił do właściciela i powiedzieć mu o tym, co się działo, a co on z tym gołębiem zrobi, to już jest jego sprawa. Ale jak gołąb odszedł, gołąb został wypuszczony i wrócił, ewentualnie do tego gołębnika, to myślę, że jest szansa, żeby tego gołębia jeszcze podtrzymać. Chociaż rokuje słabo, nie? <laughs> Także tak, także żegnam się zbliżeniem na tego Budapeszta. Niestety, tak jak wczoraj klasy nie pokazał i tutaj spadł, tak na razie jeszcze klasy nie pokazał i nie wrócił do domu. Ale może za dzień, dwa, jak będzie ładniejsza pogoda, wróci. <clears throat> Także taka historia. Pozdrawiam Was serdecznie.